Na wstępie zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmikach. Kurkuma to niezwykle zdrowa przyprawa używana w przepisach kulinarnych na całym świecie. Znana ze swojego wyrazistego smaku, zapewnia liczne korzyści zdrowotne dla osób, jeśli jest spożywana regularnie. Po zmieszaniu z miodem, ta pasta pomaga zwiększyć odporność, jednocześnie promując nasz ogólny stan zdrowia poprzez połączone działanie. Przejdźmy zatem do niesamowitych korzyści zdrowotnych wynikających ze spożywania miodu zmieszanego z kurkumą. Po pierwsze, miód i kurkuma zapewniają szeroką gamę ważnych witamin, minerałów i składników odżywczych w niewielkiej dawce. Kurkuma to doskonałe źródło manganu, żelaza, witaminy B6, miedzi i błonnika. Miód jest również bogaty w witaminy i minerały, takie jak wapń, magnez, tiamina, ryboflawina i potas. Połączenie miodu i kurkumy ma również ogromne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Możesz również spożywać miód i kurkumę, aby zwalczać różne rodzaje bakterii i jest to znany naturalny, ale silny antybiotyk. Ta mieszanka jest również świetna dla ogólnego stanu zdrowia i wyglądu naszej skóry. Połączenie tych dwóch wspaniałych składników zapewnia wiele związków przeciwstarzeniowych, przeciwbakteryjnych i przeciwdrobnoustrojowych, które działają razem, aby poprawić jakość skóry. Miód zmieszany z kurkumą może również naturalnie leczyć kaszel i inne problemy z oddychaniem, jak wykazały niektóre badania. Ponadto niesamowite właściwości przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne kurkumy mogą pomóc w leczeniu objawów przeziębienia i grypy. Jako naturalny środek zmniejszający przekrwienie, miód i kurkuma mogą również pomóc złagodzić objawy przekrwienia błony śluzowej nosa i poprawić stan górnych dróg oddechowych. To połączenie ma również niesamowite właściwości przeciwzapalne i jest bogatym źródłem przeciwutleniaczy. Miód zawiera kwiatowe flawonoidy, które, jak wykazano, zwiększają poziom przeciwutleniaczy w organizmie. Kurkuma zawiera również kurkuminę, która zapewnia doskonałe działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające. Może to pomóc zmniejszyć stan zapalny w całym ciele, a także może poprawić ciśnienie krwi i zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Miód i kurkuma pomagają pozbyć się z organizmu wolnych rodników, które mogą powodować stres oksydacyjny i wzmacniać naszą odporność. Miód zmieszany z kurkumą może również pomóc poprawić funkcje poznawcze. Jako silny środek przeciwzapalny ta mieszanka może pomóc w utrzymaniu ogólnego stanu zdrowia mózgu. Uważa się, że zapalenie jest jedną z przyczyn, między innymi, pewnych typów zaburzeń neurodegeneracyjnych. Silne właściwości przeciwzapalne zarówno miodu, jak i kurkumy mogą pomóc w przeciwdziałaniu niektórym reakcjom zapalnym wywołanym przez stres i środowisko. Nie musisz spożywać dużych ilości miodu i kurkumy, aby ta mieszanka była skuteczna, zwłaszcza jeśli spożywasz ją konsekwentnie.
Do przygotowania tego przepisu potrzebujesz tylko dwóch składników: 100 g miodu i łyżkę kurkumy w proszku, które należy dokładnie ze sobą wymieszać. Pamiętaj, żeby przed spożyciem skonsultować się z lekarzem, aby upewnić się, że ta mieszanka jest odpowiednia dla Ciebie. Jeżeli Ci się spodobał ten film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i udostępnij go znajomym. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zdrowej żywności oraz poradach dotyczących jedzenia i urody, zasubskrybuj nasz kanał. Życzymy Ci wspaniałego i zdrowego dnia.